Witam serdecznie. Zapraszam na odcinek Stawka większa niż życie. Jak zmienili się aktorzy.
Emil Karewicz, urodzony w marcu tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego, aktor teatralny, filmowy i radiowy. Karierę aktorską rozpoczął na bezpłatnym stażu w Wilnie w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku w tamtejszym Teatrze Małym, gdzie zagrał rolę małpy. Należał do lokalnej drużyny harcerskiej, którą Komenda Obrony Przeciwlotniczej miasta zatrudniła jako gońców i przy obsłudze telefonów podczas obrony Wilna w czasie drugiej wojny światowej. Występował w Teatrze Telewizji i Teatrze Polskiego Radia. Był ambasadorem Domu Artystów Weteranów w Skolimowie. osiemnastego czerwca dwa tysiące trzynastego nakładem wydawnictwa Melange ukazała się autobiografia Emila Karewicza zatytułowana Moje trzy po trzy. W dwa tysiące piętnastym artysta zakończył karierę aktorską ze względu na postępującą chorobę. siedemnastego marca dwa tysiące dwudziestego około godziny dwunastej w południe trafił do szpitala w Międzylesiu, gdzie stwierdzono u niego udar mózgu. Zmarł następnego dnia o godzinie czwartej rano. W czasie pobytu w szpitalu tylko na chwilę odzyskał przytomność. Urnę z prochami Emila Karewicza złożono w Alei Zasłużonych na cmentarzu wojskowym na Powązkach. Bronisław Pawlik, urodzony w styczniu tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego w Krakowie. Aktor teatralny, filmowy i radiowy. Podczas drugiej wojny światowej był robotnikiem kolejowym. W czterdziestym szóstym zadebiutował rolą Hapiasza w Homerze i Orchidei w reżyserii Tadeusza Gajcego. W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym ukończył krakowskie studio dramatyczne Iwona Galla. Występował również w kabarecie Starszych Panów oraz popularnym programie dla dzieci Miś z okienka, w którym debiutował dwudziestego trzeciego czerwca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego. Był aktorem Teatru Polskiego Radia, między innymi odtwórcą roli Mordeczki w cyklicznym słuchowisku Okno na świat programu Trzeciego Polskiego Radia. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym został nagrodzony Wielkim Splendorem, prestiżową nagrodą przyznawaną przez zespół artystyczny Teatru Polskiego Radia dla aktorów wykonawców słuchowisk radiowych. Aktor był alkoholikiem. Nawet kiedy doznał wylewu krwi do mózgu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, nie przestał pić. Trzy lata później, w dwa tysiące pierwszym, zdiagnozowano u niego raka żołądka. Nadal nie odstawił alkoholu. Pił aż do śmierci. Zmarł szóstego maja dwa tysiące drugiego w Warszawie. Został pochowany na cmentarzu Powązkowskim. Stanisław Mikulski, urodzony w maju tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego w Łodzi. Aktor teatralny i filmowy, prezenter telewizyjny, konferencjer i działacz kulturalny. Jego rodzice Jan i Helena z domu Weiss byli tkaczami. Stanisław Mikulski dzieciństwo spędził na łódzkich Bałutach, a po wybuchu wojny mieszkał z rodziną w Śródmieściu.
W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym zdał maturę w Liceum Ogólnokształcącym w Łodzi. W pięćdziesiątym trzecim w Krakowie zdał eksternistyczny egzamin aktorski. Pierwszą znaczącą rolę zagrał w filmie Kanał. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego do dziewięćdziesiątego ósmego był prowadzącym teleturniej Koło Fortuny w T V P. Następnie na antenie T V N prowadził program Supergliny. W dwa tysiące dwunastym powrócił do roli Hansa Klossa w filmie kinowym Hans Kloss – Stawka większa niż śmierć w reżyserii Patryka Vegi. Był wielokrotnie nagradzany nagrodami branżowymi i państwowymi. Zmarł dwudziestego siódmego listopada dwa tysiące czternastego w wyniku choroby nowotworowej. piątego grudnia został pochowany w Alei Zasłużonych na cmentarzu wojskowym na Powązkach w Warszawie. Miał osiemdziesiąt pięć lat. Leon Niemczyk, urodzony w grudniu tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego w Warszawie. Aktor filmowy i teatralny. Jeden z najwybitniejszych i najpopularniejszych aktorów w historii polskiej kinematografii. W ciągu ponad pięćdziesięciu lat kariery zagrał w około czterystu filmach polskich i prawie stu pięćdziesięciu zagranicznych, głównie niemieckich. Grał także w filmach czechosłowackich, jugosłowiańskich i francuskich. Urodził się w Warszawie, gdzie mieszkał do czasu drugiej wojny światowej wraz z rodzicami i rodzeństwem, trzema braćmi i siostrą. Jego braćmi byli skrzypek Wacław Niemczyk i Ludwik Niemczyk, żołnierz Armii Krajowej. Po roli w filmie Romana Polańskiego Nóż w wodzie zaczął otrzymywać propozycje gry w filmach zagranicznych. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym odebrał Nagrodę Państwową dla najlepszego aktora za rolę inżyniera Lorenza Regera w filmie Horsta Seemanna Czas życia. Aktor zmarł na raka płuc dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące szóstego w Łodzi. Prochy Niemczyka spoczęły na łódzkim Starym Cmentarzu przy ulicy Ogrodowej. Miał osiemdziesiąt dwa lata. Leszek Herdegen, urodzony w maju tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego w Poznaniu, aktor i pisarz. Dzieciństwo spędził w Toruniu. Podczas drugiej wojny światowej pracował fizycznie, wziął udział w Powstaniu Warszawskim. Zadebiutował jako literat, publikując wiersze i artykuły. Studiował w Państwowej Wyższej Szkole Aktorskiej w Krakowie, którą ukończył w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim. Przez pewien czas pracował jednocześnie w wydawnictwach literackich i w teatrze. Zasłynął z pracowitości i cieszył się sympatią widzów. W sześćdziesiątym czwartym został wybrany najulubieńszym aktorem Krakowa. Do jego popularności przyczyniły się role filmowe, między innymi te zagrane w Nieznanym czy w Faraonie. Pośmiertnie otrzymał wyróżnienie Złoty Ekran siedemdziesiąt dziewięć za całokształt twórczości artystycznej w T V. Aktor zmagał się z alkoholizmem, praktycznie nie rozstawał się z wódką. Pił podczas występów, jak i przed nimi. Po namowach swojej żony wszył sobie esperal, co prawdopodobnie doprowadziło do jego śmierci, gdyż tuż po tym dostał ataku serca i zmarł. Było to piętnastego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego w Toruniu. Miał zaledwie pięćdziesiąt lat. Został pochowany na cmentarzu Rakowickim w Krakowie.
Krzysztof Chamiec, urodzony w lutym tysiąc dziewięćset trzydziestego w Andrusze, aktor teatralny, filmowy i telewizyjny, syn ziemianina i hodowcy rolnego Bronisława i Jadwigi z domu Mierzejewskiej, pisarki. W latach czterdzieści pięć czterdzieści osiem mieszkał w Bystrzycy Kłodzkiej, gdzie jego matka była nauczycielką języka polskiego i francuskiego. W pięćdziesiątym czwartym zdał aktorski egzamin eksternistyczny w P W S A w Krakowie. Na ekranie filmowym zadebiutował w sześćdziesiątym pierwszym rolą hrabiego Alfreda Łaskiego w Komediantach Marii Kaniewskiej. Wystąpił w kilkudziesięciu filmach polskich i zagranicznych. W latach osiemdziesiątych otrzymał szereg wysokich odznaczeń, między innymi Krzyż Kawalerski Orderu Odrodzenia Polski, Srebrny Medal za zasługi dla obronności kraju i Złoty Ekran. Aktor chorował na raka płuc. Zmarł po dwóch miesiącach pobytu w szpitalu jedenastego października dwa tysiące pierwszego w Warszawie. Został pochowany w grobowcu rodzinnym na cmentarzu w Krężnicy Jarej koło Lublina. Wiesława Mazurkiewicz-Ludkiewicz, urodzona w marcu tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego w Łodzi. W pięćdziesiątym drugim ukończyła studia na P W S T w Łodzi. Jej debiut teatralny miał miejsce siódmego kwietnia pięćdziesiątego pierwszego roku. Występowała w Teatrach Nowym w Łodzi, imienia Juliusza Słowackiego w Krakowie, Powszechnym w Warszawie, Narodowym w Warszawie, Rozmaitości w Warszawie. Współpracowała przeważnie z Zygmuntem Hubnerem w Teatrze Powszechnym w Warszawie. Będąc na emeryturze grała w trzech warszawskich teatrach. Zmarła dwudziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego w wieku dziewięćdziesięciu pięciu lat. dwudziestego dziewiątego kwietnia odbył się pogrzeb aktorki. Została pochowana w Alei Zasłużonych Cmentarza Wojskowego na Powązkach w Warszawie u boku swojego męża. Zdzisław Maklakiewicz, urodzony w lipcu tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego w Warszawie. Aktor teatralny i filmowy, syn ekonomisty Władysława i Czesławy, bratanek kompozytorów Jana, Franciszka i Tadeusza. Podczas drugiej wojny światowej służył w Armii Krajowej. W czterdziestym siódmym roku podjął studia aktorskie w Krakowie, potem w P W S T w Warszawie. Dyplom uzyskał w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym. Maklakiewicz leżał nieprzytomny na krakowskim przedmieściu, czym nikt się nie przejmował, biorąc go za pijanego. Kilka dni później zmarł. Było to dziewiątego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego. Pochowano go na cmentarzu Powązkowskim. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, aby być na bieżąco. Cześć!
Tadeusz Pluciński, urodzony we wrześniu tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego w Łodzi. Aktor filmowy, teatralny i radiowy, artysta estradowy, najczęściej obsadzany w rolach amantów. Urodził się jako syn Austriaczki Eugenii i Władysława, kierownika Wydziału Kultury i Oświaty w łódzkim magistracie. Po ukończeniu publicznej szkoły powszechnej naukę kontynuował w Miejskim Gimnazjum imienia Józefa Piłsudskiego. Należał do harcerstwa.
Jego rodzice rozwiedli się już podczas drugiej wojny światowej przez romanse ojca. W tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym ukończył studia na P W S T w Warszawie. Po raz pierwszy trafił na ekran w epizodycznej roli żołnierza niemieckiego w dramacie Wandy Jakubowskiej Ostatni etap. Był obsadzany przede wszystkim w rolach drugoplanowych, często komediowych, którym zawdzięcza rozpoznawalność. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym poślubił aktorkę Jolantę Wołejko, z którą miał dwóch synów, Pawła i Piotra. Po dwudziestu latach przez romanse Plucińskiego doszło do rozwodu. Po rozwodzie jeden z jego synów zamieszkał z matką, a drugi z ojcem. W dwa tysiące siedemnastym zamieszkał w Domu Artystów Weteranów Scen Polskich imienia Wojciecha Bogusławskiego w Skolimowie. Tam też zmarł dwudziestego trzeciego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego w wieku dziewięćdziesięciu dwóch lat. trzynastego maja został pochowany w Alei Zasłużonych na cmentarzu wojskowym na Powązkach. August Kowalczyk, urodzony w sierpniu tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego w Tarnowej Górze. Aktor teatralny, filmowy, telewizyjny, reżyser. Był synem Stanisława, inspektora oświaty, a później wieloletniego dyrektora Biblioteki Akademii Medycznej w Lublinie i Czesławy. dziewiątego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego zadebiutował jako aktor w teatrze. W czterdziestym ósmym zdał aktorski egzamin eksternistyczny. Został aresztowany w czasie przekraczania terytorium Słowacji i czwartego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego przetransportowany do niemieckiego obozu koncentracyjnego Auschwitz. dziesiątego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego podczas próby ucieczki uciekł do lasu, następnie ukrywał się w zbożu, gdzie został odnaleziony przez okoliczne kobiety, które zapewniły mu kobiece przebranie i wskazały miejsce bez-, bezpiecznego schronienia. Po przejściu na emeryturę w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym rozpoczął działalność w Towarzystwie Opieki nad Oświęcimiem. Zmarł dwudziestego dziewiątego lipca dwa tysiące dwunastego w hospicjum w Oświęcimiu w otoczeniu najbliższych. Życzeniem aktora, który od dłuższego czasu zmagał się z chorobą nowotworową, było spędzić w nim ostatnie dni swojego życia. Pogrzeb Augusta odbył się dziewiątego sierpnia w Warszawie. Został pochowany na Powązkach Wojskowych. Gustaw Lutkiewicz, urodzony w czerwcu tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego w Kownie. Aktor teatralny, filmowy, telewizyjny, radiowy oraz piosenkarz. Jeszcze w okresie międzywojennym rodzina Lutkiewiczów przeniosła się do Wiłkomierza, gdzie ojciec Witold został sekretarzem Gimnazjum Polskiego. Do chwili zamknięcia w tysiąc dziewięćset czterdziestym Gustaw uczęszczał do Gimnazjum Polskiego. Następnie przeniósł się do Gimnazjum Litewskiego, z którego został wyrzucony w czterdziestym pierwszym. Podjął pracę w fabryce kafli jako pomocnik kierowcy. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym Lutkiewiczowie przeprowadzili się do Suwałk. Po drugiej wojnie światowej zdał uproszczony egzamin maturalny i przez rok studiował prawo na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika w Toruniu. W tym okresie po raz pierwszy zaangażował się do pracy w teatrze. Dorabiał jako statysta.
Tutaj nastąpił przełom w jego życiu, gdy podjął decyzję o zostaniu aktorem. Zmarł dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące siedemnastego w wieku dziewięćdziesięciu dwóch lat w domu aktora w Skolimowie. Pochowany siódmego marca w Alei Zasłużonych Cmentarza Wojskowego na Powązkach. Iga Cembrzyńska, urodzona w lipcu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego w Radomiu. Aktorka, scenarzystka, reżyserka, piosenkarka, kompozytorka, producentka. Właścicielka firmy producenckiej. Śpiewa sopranem, a jest córką Ireny Sołtyk i Wacława. Jej ojcem chrzestnym był Stefan Sołtyk, wuj matki. Ma młodszego o siedem lat brata Zbigniewa. Pierwsze lata życia przypadające na okres drugiej wojny światowej spędziła w Brześciach i Rogowie. Po wojnie powróciła z rodziną do Radomia, gdzie mieszkała w kamienicy. Jako dziecko rozpoczęła naukę gry na fortepianie. Wkrótce została zapisana do szkoły muzycznej. Uczyła się w liceum w klasie o profilu przyrodniczo-geograficznym, a naukę muzyczną kontynuowała w szkole muzycznej w Katowicach. Po czym wkrótce wróciła do Radomia.